Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. Chciałam Was dzisiaj zaprosić na przepyszną roladę czekoladową z wiśniami. Ci z Was, co nie próbowali jeszcze takiej rolady, będzie do tego okazja. Ciasto będzie na lekkim biszkopcie i e, będzie do tego bezglutenowe. Także wszyscy mogą e, się zadowolić e, i będzie pysznie. Słuchajcie, sprawa jest bardzo prosta. Ja wiem, e, gro osób rolad się boi, a to naprawdę nie jest trudne. Co będziemy potrzebować? Jajka. Ja tutaj mam cztery jajka, bo z tylu będzie nasz biszkopt. Będziemy go piec oczywiście na dużej blaszce e, takiej z piekarnika oryginalnej. Do tego będziemy potrzebować cukier puder. Ja tutaj mam od razu z dodatkiem cukru waniliowego. Będziemy potrzebować mąkę ziemniaczaną, kakao, wodę, proszek do pieczenia, no i wiśnie, nasz owoc, który będzie królował w naszej roladzie. Zaczniemy od tego, że nasze wiśnie dosłodzimy dwoma łyżeczkami cukru. I tutaj, słuchajcie, jest dowolność. Jeżeli ktoś z Was uważa, że musi bardziej słodkie te wiśnie mieć, to po prostu, po prostu takie je zrobi. Z wiśni będziemy robić fruzelinę, którą w całości bądź tylko na przykład w, w postaci wiśni wykorzystamy do naszej rolady. Ta płynna część fruzeliny, tam gdzie nie będzie wiśni, możecie to wykorzystać do przybrania takiej rolady albo po prostu zjeść. E, Także do fruzeliny będziemy jeszcze potrzebować łyżkę mąki ziemniaczanej. Stawiamy wiśnie na mały poziom grzania i niech one się powolutku rozmrażają, ponieważ są to mrożone wiśnie. I teraz zajmiemy się naszymi mąkami. Oczywiście, jeżeli będziecie robić bezglutenowe ciasto, to pamiętajcie, że wszystkie dodatki muszą być bezglutenowe. Do naszej mąki i kakao dosypujemy takie dosłownie pół łyżeczki proszku do pieczenia. I teraz wszystko sobie przemieszamy, żeby nam się mąki połączyły. Będą one już przygotowane do tego, jak będziemy je później przesiewać do naszego biszkoptu. Jajka oczywiście też pamiętajcie, zawsze w temperaturze pokojowej, jak będziecie robić taki biszkopt. One wtedy się super ubijają i nie ma z nimi żadnego kłopotu. Czyli ubijamy teraz, no ja myślę około dwóch do trzech minut, aż jajka rzeczywiście będą już takie ładne, ubite, a później będziemy powoli dodawać cukier i łącznie będziemy miksować jajka około dziesięciu do dwunastu minut. Następnie, kiedy już masa będzie całkowicie ubi-, ubita, dolewamy powoli wodę i dosłownie miksujemy tylko moment, żeby woda połączyła się z naszą masą jajeczną.
Jak widzicie, nasza fruzelina przygotowana, e, nasza, e, nasze jajko z cukrem ubite. Zobaczcie, pięknie się, jak galareta się trzęsie. I teraz będziemy powoli dodawać e, tutaj naszą mąkę wymieszaną z kakałem i z proszkiem do pieczenia. Będziemy przesiewać w małych partiach przez sito. I powoli będziemy mieszać, tak żeby zbierać mąkę i żeby ona się ładnie wchłaniała w naszą, w naszą masę jajeczną. Dokładnie do dna musicie podbierać, żeby właśnie ta mąka, która gdzieś tam mogła się na dnie zgromadzić, żeby ona była dokładnie wybrana i e, połączona z ciastem. Dobrze. Wylewamy. Piękna, puszysta masa. Słuchajcie, no e, po prostu ważne jest, żeby dobrze ubić jajka. I wtedy po prostu nic się po drodze nie zadzieje. Piękne ciasto musi nam po prostu wyjść.
Piekarnik nagrzany, wrzucamy go do piekarnika na piętnaście minut sto osiemdziesiąt stopni. I zanim ciasto nam wyjdzie z piekarnika, ściereczka bawełniana, lniana, jakkolwiek, zwilżamy ją. Oczywiście czysta ściereczka. Zwilżamy ją dobrze, bo to posłuży do tego, żeby nasza rolada nie utraciła wilgoci. Zanim będziemy do niej nakładać śmietanę i musi wystygnąć, żebyśmy mogli do niej nałożyć śmietanę. Przerzucamy nasz biszkopt od razu na lewą stronę. Tak, skropimy troszkę, żeby nam łatwiej folia odeszła. I teraz będziemy powolutku zawijać. Tu jeszcze sobie trochę ściereczkę z tej strony od środka zwilżymy i powolutku po całości zawijamy. Ale jest cudownie, taki pulchniutki naprawdę. O, idealnie. I tak sobie zostawiamy, aż nasze ciasto będzie e, zimne. W międzyczasie przygotujemy sobie naszą śmietanę razem z, z mascarpone. Słuchajcie, e, wrzucam tak śmietanę razem z serkiem mascarpone. Idealnie się ubija na sztywno, także nie trzeba e, najpierw ubijać śmietany, a później e, serka mascarpone. Bardzo fajnie wychodzi, kiedy zrobimy to od razu. Ja ubijam na wysokich obrotach. Jak nam się już zacznie gęstnieć, dodaję cukru, żeby jeszcze zanim się usztywni, cukier się dobrze rozpuścił. Od Was zależy, ile chcecie cukru, czy i na ile ma być ta śmietana słodka. No ja wiśnie zrobiłam takie, że one bardziej przełamują się właśnie tą kwaskowością niż słodyczą. E, dlatego zrobię tak, żeby śmietana była słodka, ale też nie za bardzo, bo nie lubię zbyt słodkich ciast. Chciałam też zauważyć, że ci, co mają problem z laktozą również i nie mogą laktozy stosować, jak najbardziej taką roladę mogą przygotować i na przykład nafaszerować ją budyniem, który będzie przyrządzony na mleku roślinnym. Bardzo dobre rozwiązanie, tylko pamiętajcie, żeby wtedy dać mniej, mniej mleka, żeby ten budyń był taki sztywniejszy, żeby to się wszystko nie rozpływało. I będzie tak samo pysznie i smacznie.
Dobrze, śmietanę już mamy pięknie ubitą, sztywna. Rozwiniemy sobie teraz nasze ciasto. Proszę, proszę, jakie elastyczne. Zdejmiemy sobie ręczniczek. Ojko, ojko, coś nam się zahaczyło. No nic. Damy radę. Słuchajcie, dużo bardziej elastyczne niż z mąki e, pszennej, także świetnie. Teraz nakładamy, nakładamy śmietanę. Słuchajcie, jeżeli chcecie na wierzchu przybrać śmietaną, to sobie trochę jej zostawcie. Jeżeli nie, to możecie po prostu całość włożyć do środka. Teraz mamy naszą fruzelinę. Ja będę starała się tak, żeby wybierać wisienki, żeby nie, nie wrzucić wszystkiego, tylko te najładniejsze zresztą nawet wisienki powrzucać. Że jak będziemy zawijać, to będziemy mieć ładny akcent w środku. Teraz najprzyjemniejsza rzecz, czyli zawijanie. Starajcie się od spodu tak podważyć, żeby ona nie zmiatała Wam tych wiśni, tylko żeby się nakładała jedna na drugą. Przesuniemy sobie trochę, o. I teraz, kiedy już mamy łączenie na spodzie, teraz możemy sobie ją pięknie pododuszać. Od brzegu możemy sobie ją ładnie naprostować. I od drugiej strony też. Co dalej? Możecie przybrać bitą śmietaną, tak jak mówiłam. Można wyciskać to przez worek oczywiście i różne wzory fantazyjne wysmyczyć.
Myślę, że tyle starczy naszej roladzie. E, teraz ją przekroję i położę na talerz. Pokażę Wam, jak wygląda w środku. Słuchajcie, jest tak delikatna, tak pulchniutka po prostu, e, jak puszek, więc mm, polecam Wam ten biszkopt, bo e, naprawdę rolada będzie cudowna. Słuchajcie, taką roladę dobrze jest też dzień wcześniej przygotować, więc e, też nie ma z tym żadnego kłopotu. E, Możecie na świeżo, ale tak myślę, że z dwie trzy godzinki przed podaniem, tak żeby się dobrze zdążyła schłodzić. Mamy piękne rolady czekoladowe z wiśniami. Słuchajcie, miodzio. Po prostu są przepyszne. Polecam Wam, naprawdę warto. Jak widzicie, nie jest to trudna sprawa. Wy też dacie radę, także próbujcie i pochwalcie się swoimi wypiekami.